Niestety nie możemy mówić o pełnym zaufaniu. To jest raczej bardziej kredyt zaufania, dlatego że pełne zaufanie ma się wtedy, kiedy wszystko jest w tych relacjach w porządku, a tutaj nie jest wszystko w porządku, no bo ciągle wiemy o tym, co, o czym poinformował prezydent Karol Nawrocki, że Donald Tusk jako premier e, swego czasu zabronił szefom służb specjalnych przyjeżdżania do Pałacu Prezydenckiego na spotkania, które organizowaliśmy z prezydentem.
Premier tłumaczy, to są ludzie podlegli premierowi, nie prezydentowi.
Ale nikt tego nie kwestionuje, panie redaktorze, z nas. Tylko chyba jest to naturalne, że zwierzchnik sił zbrojnych i głowa państwa chce spotkać się z szefami polskich służb, żeby rozmawiać o sytuacji w naszym kraju, która jest na progu wojny hybrydowej albo jest w wojnie hybrydowej już de facto. Zatem to jest raczej moim zdaniem dziwne, że premierowi Tuskowi tak bardzo straszna jest wizja tego, że polski prezydent, którego wybrała większość Polaków, no może się raz na jakiś czas, bo przecież nikt ich tam codziennie nie, nie, nie wzywał, spotkać się z szefami polskich służb. No, mi się wydawało to w zdrowym państwie jest zupełnie normalna sytuacja.
Czyli rozumiem, że nic w tej sprawie się nie zmieniło. Premier swojej decyzji nie zmienił, jeśli chodzi o potencjalne spotkanie.
No, na moment, kiedy rozmawiamy, panie redaktorze, ja nie słyszałem o tym, żeby była refleksja premiera Tuska, ale mam nadzieję, że ona nastąpi po tym, co się ostatnio wydarzyło, gdzie tylko cud uratował tak naprawdę nasze państwo przed żałobą narodową. Tak trzeba powiedzieć.
Mhm.
Naprawdę tylko cud uratował tego, że dzisiaj, panie redaktorze, nie mamy żałoby narodowej, nie mamy dziesiątek, a może i setek ofiar. To mam nadzieję, że to skłoni pana premiera Tuska do tego, że jednak jego interesy partyjne są mniej ważne niż interes Polski i Polaków.